Wszystko to, co ci bohaterowie przemyśliwują na temat bólu i na temat tego, ile jest warte twoje życie, jeśli twoje życie mogło powstać wyłącznie dlatego, że wydarzył się tam milion małych cudów, które sprawił, że twoi przodkowie przeżyli zagładę, no to dla mnie to jest poziom refleksji dla dużo młodszej osoby z takimi.
No. To prawda, ale właśnie o to chodzi, że to jest tylko pierwsza warstwa tego filmu. Bo teraz tak, najbardziej ciekawym elementem, jeżeli chodzi o takie filozoficzne rozważania, i to jest, bardzo mi się podoba w tym filmie to, że on w ogóle ma taki zamysł, żeby nie tylko po prostu ci mówić, jak jest, nie moralizować cię, ale powiedzieć ci, zastanów się nad tym, nie? Czy twój ból teraźniejszy ma wartość, skoro nie jest większy od tego, który był kiedyś? Czy twój ból jest na przykład większy od kogo, twój ból egzystencjalny, jak na przykład David, który zawsze chciał być ekstrawertyczny, zawsze zazdrościł Benjiemu, że on jest w stanie się dogadać z każdym, po prostu nawiązuje kontakty w sekundę, nie? I jego ból z tego odrzucenia, który cały czas widać na tej wycieczce, kiedy Benji odpieprza totalne cyrki, a jednocześnie na sam koniec Dawid dostaje, no siema, nara, elo, a Benji, Boże, zmieniłeś moje życie.
Ale